Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie drugiego dnia Święta Techniki. Święta Techniki, które organizuje firma Strima, a dzisiaj wspólnie z Twoją prasowalnią w ramach Małej Akademii Prasowania wyprasujemy spodnie w kant. Eleganckie męskie spodnie garniturowe. Prasowanie takich spodni rozpoczynamy od wywrócenia ich na drugą stronę. Dlatego, że im więcej takich elementów niewidocznych wyprasujemy i wygładzimy sobie właśnie od środka, tym lepszy efekt uzyskamy na zewnątrz. Rozpinamy wszystkie guziki, rozpinamy rozporek. Prasowanie spodni rozpoczniemy od wyprasowania górnej części. Wyprasujemy sobie najpierw kieszenie, dlatego że one później w każdym następnym momencie będą nam się podwijały i będą albo się odbijały na pozostałych częściach materiału, albo tworzyły takie nieestetyczne załamania. Zaczynamy. Jedna kieszeń, druga kieszeń. Nie ma znaczenia, czy najpierw wyprasujemy tylne kieszenie, czy przednie. Ładnie po prostu rozgładzimy ten materiał. Im więcej teraz poświęcimy czasu na to, żeby dokładnie te elementy niewidoczne wyprasować, tym łatwiej będzie nam w kolejnej części prasowania spodni. Podobno spodnie jest wyprasować trudniej niż koszulę, chociaż niektórym może się to nie mieścić w głowie, ale tak niektórzy twierdzą, że spodnie z kantem są trudniejsze do wyprasowania. Proszę Państwa, mamy tutaj teraz taką część, która jest wszyta po to, aby nie wypychały się kolana. To jest taka podszeweczka. Wyprasujemy ją na rękawniku. Delikatnie wsuwamy materiał w rękawnik. Nie musi być do samego końca. Ważne jest, żeby tutaj tę część, która jest w pobliżu kolan, rozprostować. Zwracamy uwagę na temperaturę prasowania, ponieważ ta tkanina, która jest użyta, ten materiał, który jest użyty do właśnie zabezpieczenia przedniej części spodni, jest o wiele cieńszy, dlatego albo wyregulujemy sobie temperaturę pokrętłem, albo dosłownie zbliżając tak na milimetr do tkaniny, w ten sposób wyprasujemy tylko parą ten materiał, żeby go po prostu nie przypalić, bo powstaną dziury. Dobrze, mamy. I drugie udo w taki sam sposób rozprasujemy.
Czasami mogą Państwo usłyszeć takie charakterystyczne burczenie, które przed chwileczką właśnie słyszeliśmy, gdy przesuwałam materiał. Wszystko jest w porządku. W taki sposób działa stół prasowalniczy, przy pomocy którego dzisiaj prasujemy. Dzisiaj i nie tylko dzisiaj. O, właśnie w tej chwili go dobrze słychać. On oznacza, że po prostu pompa pobiera wodę. A ten szum, który Państwo słyszycie, pochodzi po prostu od turbiny, która jest zamontowana po to, żeby odsysać parę wodną, o czym mówiliśmy przy okazji prasowania koszuli, albo nadmuchać materiał, tak żebyśmy prasowali na takim balonie troszeczkę. Nakładamy nogawkę na czubek stołu prasowalniczego. I jeżeli dysponujemy takim sprzętem, który ma funkcję nadmuchu, jak ten, przy pomocy którego prasuję dzisiaj dla Państwa, a jest to stół prasowalniczy Smart S+B marki TEXI, włączamy funkcję nadmuchu. Ona pozwoli uzyskać nam taki efekt nadmuchania powierzchni, na której prasujemy, po to, żeby po prostu w tej chwili z jednej strony ładnie układał się materiał w taki bardziej właśnie wypukły sposób, bo przecież ta część spodni będzie na wypukłej części naszego ciała, a z drugiej strony także po to, żeby uniknąć odgniecenia ewentualnych takich śladów szwów na prawej stronie materiału. I przystępujemy do prasowania. Bardzo delikatnie prasujemy górną część spodni. Kieszeń już mamy wyprasowaną, ale jeżeli pojawiły się tutaj jakieś zagniecenia na granicy z paskiem oraz pasek, mamy wciąż jeszcze do wyprasowania. Tutaj. Czubek żelazka delikatnie do środka pod kieszeń wprowadzamy. Ja sobie pomogę przy pomocy takiej podkładki silikonowej. To nie jest konieczne, żeby tego używać, ale jeżeli położymy sobie taką podkładkę pod gorącą stopę żelazka, to unikniemy później tutaj nieeleganckich takich przypalonych zacieków na desce. Prasujemy kolejno rozporek. Prasujemy dalej górną część spodni, wprowadzając czubeczek żelazka jak najdalej tutaj do tych wszystkich zakamarków przy pasku, pod kieszenią. Rozporek. Rozprasowujemy szwy. Pamiętajmy, im staranniej to rozprasujemy teraz, tym później będzie nam łatwiej zewnętrzną część spodni tylko leciutko wygładzić. I dalej pasek. Prasujemy powierzchnię pod tylną kieszenią. Spokojnie możemy sobie pozwolić na rozprasowanie tego kantu. Ja za chwilkę pokażę Państwu, w jaki sposób zaprasować idealny kant zawsze dokładnie w tym samym miejscu.
Także nie musimy już obawiać się, że jak zgubimy ten, który w tej chwili tutaj jest zaznaczony, to później mogą powstać dwa lub trzy różne. I kończymy górną część spodni. Wszystkie szwy dokładnie rozprasowujemy. To jest proste, jeżeli spodnie są dobrze skrojone. Rozprasowujemy też metki, żeby one nie uwierały, nie skręcały się i później też nie tworzyły nieestetycznych zagnieceń. I wywracamy spodnie na prawą stronę. Tutaj przy prasowaniu od wewnętrznej strony zrobiły nam się takie małe zagniecenia. Pamiętajmy, nie dociskamy w tej chwili żelazka, nie przykładamy go do materiału, tylko leciuteńko wygładzamy te zagniecenia, które powstały przy prasowaniu na lewej stronie, żebyśmy, broń Boże, nie odgnietli kieszeni, je za chwilę sobie zupełnie wyciągniemy na zewnątrz. Ale teraz jeszcze dookoła pasek i górną część spodni. Eleganckie spodnie są eleganckie i stanowią o prestiżu tylko wtedy, jeżeli są elegancko wyprasowane. Jeżeli są byle jak wyprasowane, po prostu wyglądają nieschludnie. Dlatego albo oddajemy do pralni, albo do prasowalni, jeżeli w Gorzowie mieszkamy, a jeżeli nie, to bardzo ostrożnie robimy to sami. Teraz wywiniemy wszystkie kieszenie, wyciągniemy je troszeczkę na zewnątrz, tak żeby jak będziemy prasować pozostałą część nogawki, żeby po prostu rant kieszeni nie odbił nam się i nie wyświecił w taki bardzo nieestetyczny sposób. Prasujemy to również na nadmuchu. Druga kieszeń. Nie przejmujemy się tym, że ona może odrobinę się tutaj może zmienić kształt. Nie powinna, ale to nie będzie miało dużego znaczenia. Wyciągniemy kieszeń przednią. Ją jest nieco trudniej wyciągnąć, bo ona jest tutaj przyszyta. I druga przednia kieszeń. Trudne? Nie trudne i nieproste. Przechodzimy dalej. Prasujemy teraz zewnętrzny szew nogawki.
Po to, aby nieelegancko nie załamał nam się materiał na zewnątrz, wygładzimy tutaj dłonią w środku materiał, który chroni nogawkę przed wypchnięciem kolana. Z jednej strony, z drugiej strony. Naprawdę warto poświęcić te 2-3 sekundy więcej na to, żeby wyrównać ten materiał, niż później obserwować takie nieeleganckie odznaczenia tutaj w miejscach, w których kończy się ochrona nogawki. Przechodzimy do wewnętrznej strony nogawki i to samo. I drugą nogaweczkę prasujemy dokładnie w ten sam sposób. Kieszeń można już włożyć z powrotem. Rozprasowujemy zewnętrzny szew. Tutaj zostawiamy ten fragment wolny, nie dojeżdżamy do niego żelazkiem po to, żeby tutaj nie powstało załamanie, taki kancik brzydki. Kancik zaraz zrobimy w innym miejscu. Rozprasowujemy szew. Jeden i wewnętrzny. Pokażę Państwu teraz taki sposób, który niezawodnie za każdym razem pozwoli nam zaprasować go dokładnie w tym samym miejscu. Przykładamy szew po wewnętrznej stronie jednej nogawki do szwa po wewnętrznej stronie drugiej nogawki. Wyrównujemy, dołączamy zewnętrzne szwy, również równiutko szew do szwa i w drugiej nogawce szew do szwa. Składamy spodnie razem, układamy równiutko na desce. Korzystamy w tej chwili z funkcji odsysania pary. Ona w tej chwili pozwoli nam równo ułożyć materiał i będzie trzymała też tkaninę dokładnie przy powierzchni blatu, żeby nam się nie przesuwała przy prasowaniu. Pozwoli nam to na uzyskanie równiutkich szwów. Odginamy wewnętrzną część tej nogawki, która leży na wierzchu, tak abyśmy mogli pracować z nogawką, która jest pod spodem. Wyrównujemy materiał, który jest wewnątrz nogawki, tak aby po zaprasowaniu nie powstały nieeleganckie wyświecenia. Przesuwamy materiał z wnętrza nogawki w tym kierunku i jednym płynnym ruchem zaprasujemy kant.
Do góry i ku dolnej części nogawki. Przykrywamy, odkrywamy tę część nogawki, przesuwamy delikatnie, żeby nam się cała nogawka mieściła na stole. Jeżeli mamy wątpliwości, czy przy przekładaniu spodni na powierzchni do prasowania nie przesunęła nam się gdzieś tkanina, łapiemy nogawki jeszcze raz do góry, przykładamy ponownie szew do szwa, jeden do drugiego, do trzeciego i do czwartego. Układamy tak, by cała powierzchnia nogawki mieściła nam się na powierzchni prasowania. Odchylamy zewnętrzną nogawkę, wyrównujemy materiał, który jest wewnątrz nogawki, wygładzamy i tę część nogawki, proszę zwrócić uwagę, tutaj prasujemy teraz tył, prasujemy tylko do połowy tylnej górnej części spodni. Również jednym płynnym ruchem. Przykrywamy, mocno chwytamy, przewracamy. Będziemy prasowali dolną nogawkę. Odchylamy zewnętrzną nogawkę. Teraz najpierw prasujemy tył. Zaprasowujemy równy kant. I prasuję kant z przodu. Z przodu ciągniemy do samej góry i zaprasowujemy równy kant. Do góry i do dołu nogawki. Już prawie skończyliśmy prasować nasze spodnie. Kieszenie wracają na miejsce. Pomogę sobie teraz przy pomocy wieszaka. Bardzo pomocne będą tutaj wieszaki z klamerką. Rozkładam jego łapki na taką szerokość, aby były odpowiednie do szerokości górnej części spodni. Możemy być spokojni, one nie zrobią nieeleganckich odgnieceń, ponieważ są tutaj wyposażone w taką miękką gumę i wolę ten sposób niż wieszanie spodni przewieszonych na pół w taki sposób na wieszaku, w zasadzie w taki sposób na wieszaku, dlatego że później unikamy konieczności rozprasowywania, załamania w połowie nogawki. Teraz musimy jeszcze zrobić jedną rzecz, ponieważ tutaj prasując kanty odrobinę nam się zagniotły wewnętrzne części ud. To te zagniecenia znajdują się w takim miejscu, w którym one będą mocno widoczne, dlatego delikatnie wprowadzamy żelazko do środka spodni I leciutko, samą parą w pionie rozprasujemy te zagniecenia, które nam powstały. Nasze spodnie są gotowe do nałożenia. I jeszcze w dwóch słowach podsumujemy to, co zrobiliśmy dzisiaj. Aby wyprasować eleganckie spodnie z kantem, musimy pamiętać o kilku prostych sprawach. Po pierwsze, wywijamy spodnie na lewą stronę, rozprasowujemy kieszenie, każdą po kolei, następnie górną wewnętrzną część spodni dookoła spodni, materiał, który jest wszyty po to, aby zapobiegać wyświeceniom i wypychaniu kolan wewnątrz nogawek. Wywracamy spodnie na prawą stronę, rozprasowujemy szwy po jednej stronie, po drugiej stronie, kolejny i ostatni, a następnie przykładając wszystkie szwy do siebie od dołu, układamy na desce i zaprasowujemy równo kanty. Bardzo dziękuję i do zobaczenia jutro.